Witajcie. Jest ze mną dzisiaj Bartek Jackowski, szef działu R and D w firmie Oktawave, z którym porozmawiamy o A P I. Witaj, Bartku.
Cześć.
Bartku, dlaczego A P I jest tak ważne dzisiaj z perspektywy całego przedsiębiorstwa?
A, mm, może to być, <laughs> może to być z różnych powodów. Ja postaram się wskazać jeden, który wydaje mi się dość istotny. A P I to jest pojęcie, które jest związane bardzo mocno z, programist-, z programistami, z programowaniem w ogóle i funkcjonuje blisko innych pojęć, takich jak na przykład komponenty i w ogóle modularyza-, modularyzacja. Kiedy się rozmawia o programowaniu, to, to zwykle są to rzeczy, które są, są powiązane. I teraz jeżeli sobie wyobrazimy, że, że firmy to są również komponenty, to są również takie pojęcia, czy takie byty, które funkcjonują i które muszą się ze sobą komunikować, a do tego jeśli sobie wyobrazimy, że jakby wszyscy funkcjonujemy w takiej bardzo cyfrowej rzeczywistości i firmy, które dzisiaj funkcjonują, bardzo często wytwarzają dobra, które są całkowicie cyfrowe, jakby niematerialne i to są usługi, produkty, które funkcjonują tylko w przestrzeni komputerów w gruncie rzeczy, no to dochodzimy do wniosku, że można te dwa pojęcia ze sobą połączyć, tak? Czyli wykorzystać to doświadczenie, które programiści jakby mają od, od wielu dziesiątek lat i ten sam, ten sam koncept zaaplikować do biznesu, do, do firm. Tak? W związku z tym bardzo silnie da się zaobserwować taki, taki trend, gdzie, gdzie myśli się o A P I jako o takim elemencie, który napędza rozwój firmy w ogóle, tak? Pozwala pokazać firmie na rynku to, co oferuje jakby w postaci takiej bardzo cyfrowej.
A czy są jakieś spektakularne, ważne, obrazowe przykłady, które pokazują, w jaki sposób budowały się nowe wartości poprzez wykorzystanie A P I?
Znaczy, jest pewnie kilka, ja mogę wymienić dwa. Taki najbliższy nam to, to rozwój chmury obliczeniowej jako usługi i ten moment, w którym całkiem skomplikowane procesy I T, infrastruktura i, i jakby cała z tym związana z, jakby poziom skomplikowania został zamieniony tak naprawdę na A P I i na możliwość wywoływania no, tych skomplikowanych procesów, tak, tworzenia serwera, uruchamiania, restartowania, instalowania aplikacji. Nagle stał się dostępny dla klienta takiej usługi w postaci prostego skryptu, tak? W związku z czym no, wartość tutaj w postaci oszczędności czasu i pieniędzy była dramatyczna. A innym przykładem może być branża finansowa i, e, i to, co się dzieje w, w, w bankach i to, jak banki zrozumiały potencjał swoich systemów, otworzyły, czy zaczynają się otwierać na, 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 na zewnątrz, tworząc różnego rodzaju przedsiębiorstwa, startupy, inwestując dużo pieniędzy w różnego te, tego typu rozwiązania. Eksplozja aplikacji, metod płatności, aplikacji mobilnych pokazuje, że, że to, to myślenie To otwieranie i pokazywanie tego, co dany system może zrobić na zewnątrz i przez to angażowanie innych zupełnie nieznanych wcześniej użytkowników, no, daje dodatkowe wartości. To jest jakby najbardziej chyba istotne z tego.
A P I to nie jest nowe pojęcie. Ono funkcjonuje no, nie tylko w branży informatycznej już, już bardzo, bardzo długo, ale A P I też ewoluuje. Jak myślało się o A P I w perspektywie, powiedzmy, ostatnich pięciu lat? Jak myśli się dzisiaj? Jak zmienia się ta filozofia?
To jest, to, to jest dosyć złożone, ale A P I, można powiedzieć, tak, tak można że wyodrębnić takie dwa sposoby myślenia chyba, takie właśnie programistyczne, czyli bardzo mocno skoncentrowane na technologii, na, na technice w ogóle realizacji, tak, protokoły, interfejsy sieciowe i tego typu rzeczy. I taki przełom w momencie, kiedy właśnie o A P I zaczęto myśleć w kategoriach no, takich biznesowych, nie? Że, że, że właśnie to A P I w kontekście firmy to, to nie jest tylko, nie jest tylko technologia, ale to jest też jakby sposób myślenia firmy o w ogóle rzeczywistości, o tym, co ją otacza, dla kogo swoje usługi robi, jak te usługi są dostępne, jak szybko można je uruchomić i tak dalej. Więc ja bym te dwie rzeczy tak naprawdę obok siebie postawił, że jakby ten przełom nastąpił w momencie, kiedy, kiedy się okazało, że, że to A P I może, może tworzyć, może być współtwórcą tych nowych, nowych przedsięwzięć. To, to, to było super.
A czy na poziomie samej technologii również, jakby i modelowania A P I, czy tam też nastąpił przełom?
No dużo się dzieje, dużo się dzieje w wielu kierunkach. Na pewno, na pewno da się zauważyć jakby taką tendencję do upraszczania, tak, żeby przyspieszać, żeby ułatwiać, żeby zachęcać. Jakby ludzie, którzy tworzą nowe usługi, jakby firmy, które tworzą nowe usługi, są mocno zainteresowane tym, żeby ta usługa była od razu dostępna dla jak najszerszej grupy użytkowników, takich, którzy są zainteresowani integracją z A P I, też takich, którzy nie są, tak? Ale jakby to jest jakby podstawowy, jeden z podstawowych sposobów udostępniania tego, co robimy.
Za chwilę będziemy mieli nowe A P I w Oktawave. Jakie są takie główne, no, wyznaczniki tej nowości? W, w tym sensie, co, co, co użytkownik nowego A P I Oktawave będzie mógł zrobić lepiej, szybciej, sprawniej w porównaniu do tego, jak wyglądało A P I nasze dotychczasowe?
Znaczy, my, my to, co zrobiliśmy, to zadaliśmy sobie takie pytanie w zespole, czy to A P I, które mamy dzisiaj, to jest to, z czego jesteśmy dumni, z czego byśmy chcieli korzystać jako programiści. No i szybko nam się okazało, że to nie jest tak, że właśnie odpowiedź jest negatywna, że to A P I nie, nie zachwyca. I, no i postanowiliśmy coś z tym zrobić. I nasze podejście skoncentrowało się na dwóch aspektach. Po pierwsze, chcieliśmy zbudować to A P I tak, żeby było dobrze udokumentowane i żeby dało się od razu zrozumieć intencje, tak? Znaczy jakby po co ono jest, jakby co umożliwia, tak? Żeby bardzo szybko użytkownik, który ma się zapoznać z naszym systemem, z naszą usługą, zorientował się również w, w A P I.
Drugim takim elementem, który nam, takim, takim wymaganiem, które sobie postawiliśmy, to było to, żeby jak najkrócej, jak, jak, jak najbardziej skrócić czas od momentu, kiedy użytkownik poznaje nasze A P I, do momentu, kiedy jest w stanie go wywołać. W sensie, żeby wszystkie takie rzeczy, które przeszkadzają w tym, wyeliminować no, do, do, do maksimum, tak? Żeby można było skupić się tylko na tym, co jest istotne. No i zaczęliśmy wymyślać to A P I tak, jak y, tworzyć tę usługę, czy e, bo wcześniejsze A P I było tak zbudowane, że, że nie było tam jasnych takich priorytetów, nie było widać, co jest ważne, co nie jest ważne. My to postanowiliśmy w tym podejściu zmienić i pokazać tylko te elementy usługi, które są rzeczywiście istotne dla klientów. No i myślę, że to się udało i że to, że to rzeczywiście widać.
Okej, dzięki. Zachęcamy wszystkich do testowania i korzystania z nowego A P I Oktawave.